Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku, dobra. Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku pogram sobie arenki z Gwiezdnym. Jego kanał będziecie mieli na końcu filmu, w karcie się pojawi. Nie wiem, czy takie coś ogarniacie, będziecie, jak klikniecie, to na razu was przekieruję. Możecie pisać komentarze, co nagrywać, łapeczkę w górę zostawiajcie. I dobra, my przechodzimy do giereczki.
Wbijajcie na mój kanał. Gwiezdny ty.
Nie no, wcale tego nie powiedziałem i wcale tego teraz nie wytnę tutaj.
Dobra. Gdzie lecimy? A tu. Co się tu zmieniło?
Dobra, nie wiem. Lecimy na Potna albo na Koloseum.
Co się tu zmieniło tam? Nie wiem.
Ja tam nigdy nie latałem, więc nie wiem.
Dobra, to dawaj tu. Gdzie są potne?
Dobra.
A, okej.
No, lecimy na Koloseum, jak tak wybrałeś. Musimy zrobić wina dzisiaj. Możecie napisać w komentarzu, ile macie punktów.
Wbijajcie na kanał Gwiezdny.
Mówiłem to. Będę to wycinał za każdym razem, jak to powiesz, nawet jak będzie walka.
<laughs>
Albo najwyżej wyciszę dźwięk.
Będę gadał tak przez cały odcinek. Żart. Czekaj, gdzie tu?
Może jak coś zrobisz, jakąś dobrą akcję.
Czekaj. Ja chcę lecieć blisko ciebie, ja chcę lecieć blisko ciebie. Gdzie ty lecisz? Czy ja mam broń od razu na start? Pistolet oczywiście. Czego ja się mogę innego spodziewać? No on mnie zabije, no oczywiście. No Slethi, no poleciałem blisko ciebie, żeby nie zginąć, oczywiście ty uciekasz.
Ja poleciałem sobie w jedno miejsce.
A ja nie trafiłem w domek. O! I właśnie tamten chłop mnie zabił. Dawaj. Chłopiec słaby, chłopiec beznadziejny w tą gierkę.
Tak, tak jak ja.
Robi to na spokojnie, jest beznadziejny. Nie podjedzie, po prostu przejdź z drugiej strony. Więc to strasznie słaby, mówię ci. Jak mam życie?
O, dlaczego cię zabił?
Nie, nie. Bo ja nie zdążyłem wziąć broni, a chłop mnie już od razu musiał mnie zesprayować z broni.
Nie! 21 HP! Gdybyś ty mu zadał chociaż dwa strzały z kilofa mogłeś mu zadać.
20. Ale ja chciałem polecieć na broń, ale mi się nie udało, bo oczywiście musiałem zahaczyć nogami o murek i no i tak.
Wreszcie jesteśmy bezpieczni.
No i tyle.
No, czy jesteś...
No i przegrałem. No nie zdążyłem wziąć nawet broni. On mnie już zabił, bo miał po 90.
Ty, co tu jest lepkiego? No, co coś jest lepkiego? No to butelka się lepi. A, bo pod butelką jest guma.
Dobra, widzę. Giereczka poprzednio nie wyszła. Dobra. Gwiezdny, decyduj, gdzie lecimy.
Dobra, ja tutaj znam super miejscówki, żeby zrobić wina. Po pierwsze, tu lecimy.
Mhm.
Tu trzeba lecieć.
Na który domek powiedz na razu, aby potem nie było, że ja cię zostawiłem znowu samego.
Tu zrobimy. Dobra. Dobra, to ja chcę, żebyś polecieli tu.
Na ten domek, dobra.
Na ten domek. On jest dobry.
Postaram się.
Idealny lód dla dwóch osób. Tam jest.
A co jeśli nie będzie żadnej skrzynki?
No to będziemy przegrywami.
Mhm. W ogóle zobacz, to zmieniła, ta mina zmieniła kolor.
Co?
Mina tutaj zmieniła kolor.
A.
Tak? Czy to nie ma? Gdzieś ono to było? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, mam dobry landing.
Nie, chodź tu, lecimy. A ja mam no...
Dobra. Chyba że mogę polecieć po wędkę.
No, <gasps> Tactical. Slethi skamuje.
<laughs> Dobra, to jedź pierwszy, twoja skrzynka.
Tactical i PM.
No widzisz.
Bierz to PMA, bierz PMA, sprayujesz ich wszystkich, bo...
Ja nie chcę PMA.
Dobra, to ja wezmę PMA. Chłopy tu są. MK.
Mogę M-kę wziąć. Co to?
Tak, masz.
To jest niebieski kałach.
Masz MK. Bierz MK, bierz MK. Dobra, mogę wziąć. <gasps> Chłopy są na górze. Chłopy są na górze gdzieś.
Dawaj, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Jesteśmy tryhardami.
Tak, chłopy są tu.
Gdzie jest?
Tutaj jest. Minus dwa, no minus 20 chłop mi wali minus 100 było od razu.
Nie no, jakim ty jesteś botem?
No minus 20 walę.
Widzowie, tracimy, wbijamy do równo 4000 punktów i myślę, że kończymy odcineczek.
W głowę.
Czyli wbijamy minus 150 punktów jeszcze tylko.
Ej.
I kończymy odcineczek, myślę.
No to ile ty masz punktów, człowieku?
No miałem, jak zacząłem grać, 4250.
To masz 4000 punktów?
No to.
No ale no co ja mam zrobić? Co ja napisać do Fortnite'a, że mi pompa bije zawsze za 20 przeciwnika?
To graj ładowaną.
A zładowany bije za 0.
To wali z PM-a wal. Z M-ki przynajmniej dobrze sprayujesz.
Dobra.
Chyba.
Dobra, to zemki wolę ich niż... Wywalam pompę, biorę MK. Albo P90. Albo RPG.
No gdy ja nie miałem RPG jeszcze w tej grze. Chyba że na kreatywie.
Ja też. Ty chłop po prostu.
Widzowie, widzimy się w następnej gierce. Myślę.
Czasem zakupy online mogą okazać się bardzo kłopotliwe. Musisz naprawdę.
Moi drodzy, po trzech sezonach Emeritos Banditos w SA Open w końcu awansowaliśmy wyżej. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izaka.
Złoto, złoto, złoto.
Przy mapie, którą żeśmy rozgromili, nasi przeciwnicy troszkę się spłakali i poszli.
Złoto.
I oddali nam WR na drugiej mapce. Także to chyba mówi samo za siebie.
Złoto.
Miłej zabawy wam życzę.
Panowie, czujecie ten dreszczyk emocji, to lekkie podniecenie tym spotkaniem?
To jest viral. To było śmieszne.
Gramy o wyższą ligę.
Patrzcie, widzowie, moja pompa.
Pierwszy raz jesteśmy w stanie, wydaje mi się, awansować. Dwa razy się
Jak gram?
Moja...
nie udało. Do trzech razy sztuka.
A to jest jakiś budynek.
To musi nam w końcu wyjść, nie?
To się nie przydaje, który bije za 20 HP, a na kreatywie bije zawsze za 180.
Halo? No hej, wiesz co, bo teraz mamy ten meczek w playoffach właśnie i chciałem zapytać, czy ty teraz możesz zagrać, czy nie, bo jest w sumie za 5 minut. Nie, no poważnie, no bo wiesz co, bo Pago ustawił ten mecz i wejdź na TeamSpeaka, to zobaczysz, no, ale już jest serio, mamy już 5 minut do.
Dobra. Mam plana, gdzie trzeba polecić, żebyśmy przeżyli i żebyśmy mieli placement.
Gdzie?
Tu.
Nie, lecimy na potne piaski. Musimy się spocić, więc lecimy na potne piaski.
A ja nie wiem, gdzie są no to chodźmy już prędzej tutaj.
No dobra, jejku.
Bo nie wiem, gdzie są skrzynki na potnych. Bo ja tam nigdy nie latam. Nigdy nie latam na potnych piaskach.
Mój problem? Nie.
Potne piaski są nudne.
No bo ja też nie wiem, gdzie są na potnych piaskach, po prostu lutujesz domki. Nie, chyba nie znasz każdego domku.
Ale żeby dobrze zlutować domki, trzeba wiedzieć skrzynki, gdzie są.
Dlatego się je słyszy. Tylko skrzynki wydają dźwięk, aby jak polecisz na nową miejscówkę.
Słuch może zmylić. Minisy, drewno, nic.
I brak broni też może nie pomagać. Bo by miło jakbyś przyszedł, mam brak broni. Czy mam jakąś broń? Ja mam gościa.
A ja mam za to full kewa.
Mam dwóch gości!
Ja mam full kewa.
Bo go nie grają zespołowo.
No jak ty nie masz broni? Przecież masz broń, widzę.
No mam broń, ale fajnie, na pewno sobie poradzę z dwoma.
Ja mam Wallhacka mam, widzę cię.
Mhm. A typy mają zespół. To ja sobie latuj dłużej.
Przeżyjesz tam, czy się... Ty! No przecież ja tu ludzi nie mam u siebie.
O, ja mam całych.
Ale za to jest.
Po kewie jeden.
Okej, chodź, mam full kewa.
Ta, ja się... Nie no, ja jakimś idiotą gram. Jeden jest po kewie, jakby co.
Widzę. No, chłop dostał po kewie. Chłop jeden.
No, ode mnie nie miał po kewie.
Pleców.
No. Właśnie, tym akcentem kończymy dzisiaj, widzowie, odcinek.
Nie mam nic na daleko.
Bo właśnie pokazałem wam, jak się nie gra.
Spokojnie.
Mówię od ilu powiedziałem mu jakoś, zaraz wam powiem, widzowie. Od jakoś 2, 3 minut, nie no, 2 minuty chciałem, aby do mnie przyszedł. Nie zdążył, bo zaczął sobie lutować domek, po czym nawet nie umie się budować.
Co jest? Skąd ja dostaję?
Pro player, który mu, jak gra na kreatywie, uważa, że każdy jest botem.
Nie, no że to jest aimbot. Nie no.
Do zobaczenia, widzowie.
Nie,
I pa jednak kanału Gwiezdnego nie będzie, bo jest zbyt wielkim botem.